Ty kurwa mnie pali, kurwa na tym, to na tym taki IB tak bardziej mrozi, mnie tak się zgiąć. Jakby na tę kratkę był z tego pieca. I jak wam mówiłem, to nie, ten węgiel tam się palił, kurwa, tego wina spierdalali mnie, kurwa, ten palec pali, kurwa. A ja mówię, teraz tym mogłem mam zrobić.
Dajcie mi usiąść.
Ja normalnie, kurwa, z tym węglem, kurwa, sobie napierdalam, a nie, ty kurwa węglem nie jesteś, tylko kurwa tam pierdoloną kratką z tego pieca, co mnie przypierdoliłaś, kurwa, jebana ty w dupę.
To! Czekaj!
No i kurwa tak gadam co z tą kratką, kurwa. I w ogóle kurwa takie, no palec się kurwa napierdalasz i kurwa kość odchodzi, kurwa nas się rozjebie. Nas pierdolnięta na dół pieca, kurwa rdza jest, kurwa i tam się przejebano. Kurwa, nas sobie chuj pokryje, kurwa i grenda wbije na chatę, zgwałci mi tatę i kurwa będzie zakładał rabatę, kurwa. To nie jest. Ale nie, mówię ci kratkę. Ja ci mówię kratkę. Ja ci mówię kratkę. I kurwa, ten palec ci, ten mnie na to napierdalał. Kurwa, tak rozchodził, tak się tak kurwa tak rozciągnął, wiesz, tak, kurwa rozciągnął, kurwa. I kurwa mówię ci, <clears throat> kurwa go pali, mnie pali kurwa ten palec, bo kurwa ten ogień przygatł, jeszcze mi kurwa złamać ten palec i kurwa nie mogłem ten, no go wyjąć, kurwa, i mnie kurwa go przypalało, kurwa, no kapujesz to chyba tata, nie?
Jaka baja.
No kapujesz to, nie no. Kurwa. To teraz kurwa słuchaj kobieto, czy tam ty jesteś? Mówię, że kratka od pieca jakiegoś tam kośmidra kurwa wyjebało z starą przez okno, ale to...
To zamknął oczy i się wkręca w
<laughs> No. I mi kurwa zdrętwiała pięta. A nie kurwa, wracając kratkę do tematu, no. Ej, ty kurwa się tak w ręku domofon trzymał, kurwa, co nie? Kurwa, taki rogal, kurwa.
Ty, ale cicho, bo mój stary idzie.
To zajebiście, pozdrówmy go.
Ja już nie czuję zębów.
Ale tak jest, że... No to mi ta ręka tak zresztą, kurwa, coś...
Ale teraz ciszej, no to już.